Na miejscu drugim
Siema YouTube, dzisiaj mamy wtorek, czyli dzień nóg. Dzisiaj nagram cały dzień full day of eating, bo ktoś pisał ostatnio, że nie jem w ogóle warzyw. I faktycznie jem tych warzyw dosyć mniej, jak jestem na masie, bo obecnie jest to pół kilo warzyw, pół kilo mrożonek, bo surowych nie kupuję, po prostu jest to strasznie niewygodne przechowywanie ich, za dużo miejsca zajmują, później mi gniją te brokuły. Jak kupię mrożonki, to zawsze, zawsze można włożyć do zamrażalki i zajmują dosłownie z jedną szafkę w zamrażalce. Więc tak, warzywa jem obecnie w dni treningowe tylko. Jest to na posiłek numer pięć, całe te pół kilo, nie dzielę tego na kilka posiłków. Nie jest to ani ze względu tego, że mam za dużo jedzenia i nie mogę przejeść. Bardziej jest to ze względu na to, że po prostu ten brzuch przez ilość jedzenia, którą mam, jest dosyć mocno wydęty, a w Classic Physique jednak tą talię trzeba trzymać w ryzach nawet podczas okresu masowego, więc staram się te posiłki robić jak najmniej objętościowe. Tak samo na przykład e, ryż, jak gotuję, to bardzo małą ilość wody dodaję, żeby po prostu jego objętość była jak najmniejsza. I jest to też po części to, żeby też utrzymać ten dobry apetyt, mimo że tego akurat by mi nie brakowało, bo nawet jak kiedyś jadłem sześć tysięcy kalorii na masie, to nadal ten apetyt miałem, więc tu bardziej chodzi o tą objętość, żeby ta talia aż tak bardzo nie była rozpychana w ciągu dnia. Więc dzisiaj trening nóg plus full day of eating. Dzisiaj delikatne zmiany są, dokładnie na, na pierwsze śniadanie. Zamiast, zamiast masła orzechowego są orzeszki takie w czekoladzie dziesięć gram i do tego taki jakiś owsiany batonik. No i to tyle. Później są płatki czekoladowe, białko w proszku i płatki owsiane. Więc makro tu wyświetli. Makro jest takie same jak w poprzednich posiłkach, tylko po prostu składniki zmieniłem. Więc zaraz wychodzę na trening. Dzisiaj trening znowu samemu, ale jednak samemu trenuję się chyba najlepiej. W ogóle tak ostatnio patrzyłem, że wybił mi się filmik dosyć mocno w porównaniu do innych. Ten filmik o tym, ile kosztują zawody, ile kosztuje start w zawodach. Jak nie widzieliście, to się pojawi odnośnik. Algorytm YouTube'a trafił z tym filmikiem w takie miejsca, do których chyba nie chciałem, żeby trafił, czyli do ludzi, którzy nie mają co robić ze swoim życiem i wchodzą na filmik, ile kosztują zawody, tak jakby ich to interesowało, pisać, jak to jest straszne branie sterydów, że umrzemy wszyscy na to. I szczerze, bez sensu wchodziłem z tymi ludźmi w dyskusję tam w tych komentarzach.
bo po prostu z takimi ludźmi nie ma co dyskutować. To jest tak samo jak foliarze od płaskiej ziemi, czy tam od jakichś innych bzdur, po prostu no z nimi się nie da, no nawet jak podasz jakieś argumenty jakiekolwiek, to i tak wymyślam swoje jakieś urojenia. Dobra, to by było na tyle. Widzimy się na treningu i we wszystkich posiłkach, czyli w zasadzie na cały dzień ze mną, cały dzień treningowy ze wszystkimi posiłkami. Widzimy się na siłce. Siema.
Pierwszym ćwiczeniem oczywiście, jak co tydzień uginania dwójki, siedząc, e, udało się znowu dołożyć pięć kilo. Mm, tym razem w dwóch pierwszych seriach. E, w trzeciej zostawiłem taki, jak był ciężar, e, czyli dziewięćdziesiąt pięć, i w czwartej zwiększyłem, dziewięćdziesiąt pięć było, czyli pięć kilo więcej. Mm, powtórzeń było mniej w pierwszych seriach, bo to już e, jednak ta różnica pomiędzy tymi dziewięćdziesięcioma pięcioma a tą stówką, czyli z całą maszyną zamkniętą, była dosyć spora. Nie, chyba dla głowy po prostu, że sobie w głowie zobaczyłem, kurde, cała maszyna, no to kurde będzie ciężko. No i było właśnie. Pewnie przez to nastawienie po prostu, że zamknąłem maszynę, mm, psychicznie po prostu to było ciężko, a różnica była taka jak zwykle. Mm, ale dołożyłem w powtórzeń w trzeciej, czwartej serii, e, więc ciężar dołożony, powtórzenia też. E, drugie ćwiczenie, e, też dwójki, stojąc na maszynie. Tutaj udało się dołożyć w każdej serii jeden dwadzieścia pięć dokładam, czyli ten mały talerzyk, bo progres nie polega na tym, żeby robić go szybko i w końcu się wypalić, tylko delikatnie, małymi kroczkami. No i dołożyłem właśnie ten mały krążek. Powtórzeń było mniej w pierwszej i drugiej serii, ale był większy ciężar. W ostatniej był większy ciężar i więcej powtórzeń. Więc tutaj można powiedzieć, hmm, znaczy nie no, teoretycznie jest progres, bo ciężar dołożyłem, powtórzeń mniej, po prostu za tydzień e, spróbuję dobić do tych piętnastu powtórzeń i ciężaru nie będę zwiększał na tym ćwiczeniu, bo to też nie jest takie ćwiczenie, gdzie aż tak bardzo mi na tym zależy. Mm, takie najbardziej siłowe ćwiczenia to na tym treningu oczywiście suwnica, siady, no i tam bułgarskie to tam mm, na drugim miejscu, ale głównie ta suwnica i przysiady. Były trzy serie, zakres dwanaście w pierwszych dwóch i później piętnaście i przeszedłem sobie na suwnicę.
Na suwnicy udało się znowu dołożyć. To jeszcze spory zapas, myślę, że sześćset to jest, to nawet nie będzie mój limit. A póki co jest czterysta dwadzieścia w pierwszej serii, czyli dwadzieścia kilo dołożone. Powtórzeń nawet więcej, bo dziewiętnaście, nie osiemnaście. I dwadzieścia kilo później w każdej serii. Było czterysta osiemdziesiąt w trzech takich roboczych, oprócz tej głównej rozgrzewkowej. I tam było powtórzeń piętnaście, czternaście i czternaście. Czyli powtórzenia były te same, ale ciężar zwiększyłem. Więc tutaj faktycznie ten progres idzie sporo, bo na poprzednim treningu tonaż łączny był dwadzieścia sześć tysięcy pięćset kilogramów, a dzisiaj było dwadzieścia osiem tysięcy sześćset dwadzieścia. Więc to jest no, dwie tony przeniesionego ciężaru więcej. No to jest sporo jak na... Znaczy jak na suwnicę to może nie, ale... Ale fajnie, że taki progres tu idzie. Oby jak najdłużej. Następnie były siady oczywiście. Jaki to by był trening e, nóg bez przysiadów ze sztangą. E, najprostsze i najlepsze ćwiczenie na nogi. Cztery serie, ostatnia z respauzem. Tutaj się pokusiłem o dołożenie, mimo że miałem dosyć niski zakres tych powtórzeń w pierwszej serii. No i spaliłem, zrobiłem sto dziewięćdziesiąt siedem i pół, czyli dwa i pół kilo więcej, ale uciekło mi powtórzenie i zrobiłem tylko sześć. Byłem trochę zły, ale później w drugiej serii nie było progresu, ciężar był ten sam powtórzenia, ale w ostatniej serii, trzeciej przed tym respauzem się odkułem troszeczkę i poszedł ciężar ten sam, ale dwa powtórzenia więcej, czyli na dziewięć. I to, no i to, to już był fajny progres. Dwa powtórzenia na sto osiemdziesiąt dwa i pół, to jest spoko wynik. Tu jeszcze drugiej serii nie nagrałem, ale tutaj jest ta trzecia. Później w serii z rest pauzem było sto pięćdziesiąt pięć, czyli dołożyłem dwa i pół i było ciężko i gdzieś zgubiłem to jedno powtórzenie po tej krótkiej przerwie, no ale później zrobiłem tyle samo, więc po prostu jedno powtórzenie w tej serii z rest pauzem mi uciekło. A tu jest ta seria właśnie z tymi dziewięcioma powtórzeniami, gdzie udało mi się dołożyć dwa powtórzenia i byłem z siebie naprawdę zadowolony. W sensie to nie jest tak e, aż tak, że nie wiem, skakałem z radości, że jakiś nowy rekord. E, ale fajnie jest widzieć po prostu, że ten progres jakimiś tam małymi kroczkami idzie mm, w każdym, no w prawie każdym ćwiczeniu.
Bo chyba tylko na tym skosie dodatnim na ławeczce, na wyciskaniu jest naprawdę ciężko ten progres i tam muszę walczyć o każde powtórzenie. E, Po przysiadach, po serii z respauzem, która była e, masakryczna, znokaut-, znokautowała mnie dosłownie, mm, przyszła pora na Bugary, żeby jeszcze mocniej e, dojebać te nogi. Mm, Tutaj udało się dołożyć e, pięć kilo w pierwszej serii, czyli siedemdziesiąt pięć. Znaczy to nadal nie jest jakiś super wybitny ciężar, e, bo zaczynałem, ale zaczynałem od dwudziestu pięciu bodajże na stronę, e, więc jakiś tam ten progres idzie. No, oczywiście, żebym był w stanie wziąć większy ciężar, ale tu mam dosyć wysoki zakres powtórzeń, bo piętnaście, piętnaście powtórzeń w pierwszej serii się nie udało zrobić, zrobiłem dwanaście, mm, więc za tydzień nie dokładam, spróbuję zaatakować, e, większą ilość powtórzeń, niekoniecznie większy ciężar. W drugiej serii było siedemdziesiąt, czyli tyle samo co ostatnio, ale powtórzenie więcej było. No i w ostatniej też ten sam ciężar, ale też powtórzenie więcej. Mm, Więc na tym ćwiczeniu już faktycznie ciężko, ciężko to ten progres po tych, y, siadach coś tutaj dołożyć. <laughs> Może na tym nagraniu tego nie widać, ale chyba z dwa razy się prawie przewróciłem, bo już ciężko było mi utrzymać stabilizację po prostu. Starałem się to jakąś stopą, stopą mocno wbić w ziemię te palce, ale i tak to niedużo mi dało, jak już organizm był tak zmęczony. Mm, Ale to było ostatnie ćwiczenie na nogi, e, w sensie na uda. Ostatnie ćwiczenie na treningu były łydki i zaraz do nich przejdziemy. Ostatnie były łydki, e, tutaj było pięć serii. Pierwsze cztery były ciężarem dwieście dwadzieścia pięć, e, czyli w trzeciej, czwartej serii dołożyłem pięć kilo. I w ostatniej serii było sto pięćdziesiąt na dwadzieścia trzy, dołożyłem powtórzeń. E, W zasadzie powtórzenia były te same w tych pierwszych dwóch seriach. Później udało się zwiększyć ciężar, ale uciekło jedno powtórzenie. Czyli jest nadal progres z tego, co tu widzę. Mm, No więc te, te łydki i tak są dosyć spore u mnie, więc dlatego tylko jedno ćwiczenie. Mm, Ale nawet jak jest to partia dominująca, to trzeba mm, stosować progresywne przeładowanie, mm, żeby to e, rosło dalej po prostu, mimo że to nie jest priorytet. E, To jest ostatnie ćwiczenie na tym treningu, ale tym razem to nie jest koniec odcinka, bo dzisiaj full day of eating również. E, Więc ten trening był po, po tym pierwszym posiłku, co pokazywałem przed. No i po treningu e, zobaczycie zaraz, co jem e, przez cały dzień po treningu.
Posiłek numer trzy, bo drugiego nie nagrałem, ale w posiłku drugim było sto dwadzieścia gramów ryżu, sześćdziesiąt gramów odżywki i czterdzieści pięć gramów płatków czekoladowych. Tutaj było makro tego drugiego posiłku, wam wyświetlę. A tutaj będzie makro trzeciego posiłku. Tutaj jest sto trzydzieści gramów ryżu i dwieście pięćdziesiąt piersi. Posiłek numer pięć? Chyba tak. A nie, numer cztery. Posiłek numer cztery. Kurczak, ryż sto trzydzieści gram, dwieście pięćdziesiąt piersi i dziesięć gramów masła orzechowego. Makro tu się wyświetli. Przedostatni posiłek dzisiaj, piąty posiłek z sześciu. Kurczak, masło orzechowe, ryż. No i w ostatnim będzie zmiana, mm, czyli będą warzywa w ostatnim. I ostatni posiłek i tutaj właśnie są te e, długo wyczekiwane warzywa. Mm, w zasadzie nie mam ich tak mało, bo mm, po prostu nagrywałem wcześniej Full Day of Eating z dni treningowych, e, a tych dni jest tylko dwa w tygodniu, więc warzywa są pięć razy w tygodniu w zasadzie. E, tylko po prostu jem je na ostatni posiłek, e, ostatnim posiłku. No, trochę jest tutaj około pół kilo mm, tych warzyw. Mm, To jest ostatni posiłek, makro tutaj się wyświetli. E, Masło orzechowe dziesięć gram, mm, ryżu sto jeden albo sto trzydzieści, sto jeden chyba. E, Warzywka i dwieście pięćdziesiąt kury. Ja idę się e, zaraz pakować, jak zjem, na jutrzejszy trening e, pleców i barków, e, więc widzimy się jutro e, na tym treningu, e, a później idę spać. E, Zostawcie suba, łapkę w górę, jak się film podobał. E, Czy pokazywać e, teraz Full Day of Eating e, ze wszystkich dni, czy, czy tylko z tych dni, dni treningowych, czy po prostu zrobić na razie przerwę i nagrywać tylko jakieś zmiany poważniejsze, no bo tutaj się, jak widzicie, nic nie zmienia. Cały czas jest jechane to samo. Mm, Czasami są jakieś delikatne zmiany, ale tak to są podstawy takie same. E, Więc co, widzimy się jutro. Siema.